Siemanko YouTube, dzień dobry, witam serdecznie. No minęło trochę czasu od ostatniego materiału z Olden Ery, ale to przez to, że nam dawkuje ciągle studio Unfrozen, dawkuje, dawkuje te informacje, nie chcą dać jeszcze pełnego reveala szóstego zamku, na którego wszyscy czekamy. Być może, znaczy no być może, na pewno bliżej jest ku temu niż dalej, tak samo jak i do premiery Early Accessu, który został przesunięty. Słuchajcie, mamy sobie nowe budynki, które Unfrozen nam pokazuje na Discordzie. Jeżeli na oficjalnym Discordzie Unfrozen jesteście, no to tam możecie sobie wejść. Tam takie rzeczy są podawane no powiedzmy, że codziennie. No, nie jest to codziennie tak dzień w dzień, ale tak co drugi, czasami co trzeci się pojawia. No i mamy sobie budyneczki. To sobie dzisiaj omówimy, przejrzymy. Ja tego nie przeglądałem. Tak powierzchownie tylko zerkałem. Budynek numer 1, starożytna krypta, która od razu miała skojarzenia, czy jak widzę krypta, to Crypt Lord, wiecie, Warcraft 3, żuczki nerubiany w sensie, ale to nie ta gra. Ta krypta jest tak stara, że nikt nie pamięta, kto ją tutaj zakopał, hehe. If there even was anyone gives gold, dobra, daje złoto i potencjalnie wartościowe artefakty podczas zabicia, znaczy pokonania strażników. 15 sekund to ma w ogóle. Uuu. To nie, no to czekaj, to pauzujemy. No to pauzujemy. Czy coś tutaj jest nowego, jakiś nowy budynek? To jest loch, to wiemy. I taka ciekawostka jeszcze, bo nie wiem, czy na to ktokolwiek z was zwrócił uwagę. Zobaczcie, że ten zamek jest teraz obrócony w tą stronę. Nie wiem, czy będzie jeszcze jego inne ujęcie w tym akurat revealu, w sensie w tym, co teraz oglądamy, ale te zamki są obrócone o 90 stopni. To 90 czy 45? 90 stopni. No, przyjmijmy 90. Czy może być w tą stronę, co jest tutaj, lub w tą drugą. To też jest nowość. To też jest nowość, jakby nie patrzeć. Lepiej to było widać na jakimś trailerze, gdzie był nowa świątynia, jak była pokazana. Tu są Quiliny, pewnie źle wymawiam, ale tu są templariusze, tu są jeźdźcy, tutaj są jednostki z Hive'u, kopalnia złota, bardzo ładnie wygląda ta kopalnia złota tutaj na tym narzucie z mapki, bo kopalnię złota oni pokazywali, widzieliśmy ją, jak wygląda, ale w takiej samej postaci jak ta zakopana ta waleczka, ale ładny kurde. Shadow Magic jakiś, a zajebiście wygląda ten spell wizualnie. Sztos. Nie wiem, co robi, chociaż materiał sobie robiliśmy odnośnie zaklęć, jakie są w Olden Erze. Wszystkie zaklęcia sobie przejechaliśmy, ale nie wizualnie. To jest neutralna jednostka chyba. Kiedyś pamiętam, jak pokazane były pierwsze screeny, to była spekulacja, że to będzie jakaś jednostka z wtedy jeszcze Bastionu. No teraz już wiemy, że to będzie Knieja Sylvan, w sensie Knia po polsku, Sylvan in English. Tutaj mamy zameczek nekromantów, tutaj się nic nie zmieniło z tego, co widzę. Pustynia. Nie wiem, czy teren pustyni mieliśmy, ale tak. To są placeholdery, mam taką nadzieję, bo te heksy tutaj z tym piaskiem wyglądają dosyć tak plastikowo, to trzeba przyznać, ale jak się przyjrzymy, to tutaj widzicie, widać piasek, o i tam w tym jakieś tornado, jakiś huraganik. To już jest drugi budynek, ale to sobie, dobra, już idźmy do tego drugiego. Blooming Marsh. Places like this, rich in both life and mana, give rise to the strangest amphibians, allows to recruit giant toads. Pokażecie żabę? Kurde! Nie pokazali żaby. Ja jestem fanem żab ogólnie. Znaczy tak archetypy żab stworzeń, jeżeli to ma sens. Na przykład fajny zameczek jest w Songs of Conquest zrobiony z żab. I tutaj to jest może taki oczko puszczone do osób, które nie mogą się doczekać cytadeli różnych wszelkiej maści gadów, nie? To będziemy mogli sobie takie Giant Toads, neutralny unit najprawdopodobniej wyrekrutować. Tu mamy co? Crystal Nesta. Adoring crystals to the point of fusing them into their bodies, it's no surprise these voracious kittens make their allows you to. <laughs> Dobra, jak już było, że Voracious, coś tak czyta, kittens, to już wiedziałem z tyłu głowy, że to będzie chodziło o najbardziej lubianą jednostkę, czyli Kitten Horny. Tak jest. Kitten Horn. No dobra, no to mamy budynki produkcyjne. Dragon Eggshells, no to pewnie jakieś Fairy Dragony. Keep a touch of the childhood, ok. Allows them to recruit Fairy Dragons. No dobra, no to budyneczek, który po prostu pozwala rekrutować kolejne jednostki. Żaby, Kitten Horny i Fairy Dragony. Tu mamy co? Infernal Cirque? Cyrk? Those who witness these performances are forever changed. Allows each visiting hero to learn multiple random expert skills or level them up. Kurde, mocny się wydaje budyneczek, bo pozwala nam nauczyć się kilku losowych eksperckich umiejętności albo je podlevelować. Okej. Pytanie, ile to jest kilku, multiple. Multiple random expert skill points. Ale niezły. Jak levelowanie jeszcze kilku do tych. Mirage. Taki niedokończony tu, a może taki miał być? Dalaran. Dalaran z Warcrafta trójki, pierwsze skojarzenie, nie? Artifact so ancient and powerful it can take any shape and be brilliant in it. Defeat a stronger illusion of your hero to claim a grail. The Grail allows your hero to build a unique Grail sanctuary in a city of your choice. Czyli pam, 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 pam. Została rozwiana wątpliwość, bo sam się zastanawiałem, czy Graal wróci. I bo jak pytanie padało o Graala, do twórców, to tak było, wiecie, pomidor, na zasadzie taką odpowiedź otrzymywaliśmy, nie? Jeżeli chodzi o Graala. Ale już wiemy teraz, na podstawie tego budynku, że Graal będzie, ale to znaczy, że tak, że nie będzie puzli, a jeżeli będą, to puzzle nie będą związane z Graalem, bo Graal będzie zdobywany w budynku. I teraz jest to tutaj napisane, żeby pokonać lepszą, mocniejszą wersję naszego bohatera. Tak? No tak. Lepszą wersję naszego bohatera. No dobra, czekajcie, ten film ma w ogóle 13 sekund, nie? Czyli pokonujemy strażnika, strażnikiem jesteśmy my, no w sumie no Mirage, no sama nazwa wskazuje na to i wtedy możemy wybudować Graala w budynku. Koncept pomysłu wydaje mi się zajebisty. O, i będzie mi pokazano walkę, powiedz, że tak. Nice. I co my mamy? Czekajcie, ja na chwilę muszę zniknąć, żebyście widzieli, że to jest dokładnie odwzorowane. Lewa strona, prawa strona taka sama. Troglodyta, meduza, meduza, minotaur, minotaur. Nie pamiętam te trzy jednostki, jak się nazywa. I to jest te dwa jednostka z tego. Tutaj już jest jakiś chyba spell castowany z tego, co widzę. Najprawdopodobniej z Primal Magic, bo jak pamiętamy, Primal Magic, czyli magia pomarańczowego koloru, to też w zależności od tego, jaką szkołę magii kastujemy, to hex się na taki kolor podświetla, w sensie jak targetujemy. Ale silniejszą wersję siebie. Dobra. Dobra, tu się zatrzymamy na moment, bo teraz tak. Koncept uważam, że jest zajebisty, bo puzzle, jak na tamte lata ogólnie, jako pomysł też był fajny. Bo to trzeba było się naprawdę namęczyć i napocić, żeby tego Graala zdobyć, ale puenta, znaczy puenta, summa summarum kończyło się tak, że jak już ktoś Graala miał, to w większości przypadków był to już straszny late game i to taki, że tego Graala najprawdopodobniej nie potrzebował, no nie? Jeżeli chodzi o to z kolei, to jeżeli taki budynek nam dropnie niedaleko, znaczy niedaleko, no na naszym biomie, no bo zakładamy, że... Dobra, wyobraźmy sobie sytuację. Po pierwsze, ile może być świętych Graali? Czy może być więcej niż jeden Graal na zamkach? Jeżeli tak, no to na biomie jednym, na biomie przeciwnika. Jeżeli nie, no to na przykład tylko na midzie, jeżeli mówimy o Jebusie. Pytanie, jacy będą strażnicy, bo strażnicy to jedno. Uważam, że taki budynek powinien mieć strażnika dodatkowo jeszcze. Chociaż tutaj, jak widzimy, strażnika nie ma. Jeżeli ten... Nie, to jest do tego chyba budynku. Bo samym strażnikiem jesteśmy my. Ale teraz tak, co w sytuacji, Bo to, że silniejsza wersja, spoko, ja to rozumiem. Tylko teraz co w sytuacji, jeżeli my, mając ten budynek obok nas, czy wiedząc, gdzie on jest, przygotujemy sobie armię w wysokości na przykład jednego troglodyty. No weźmy sobie na warsztat właśnie tą sytuację, że jest loch na loch, no nie? Przychodzimy tu z jednym troglodytą, przeciwnik ma też jednego troglodytę i niezależnie od tego, że on jest silniejszy, to jak my kastniemy sobie spell, jakikolwiek, no w tym wypadku jest to, nie pamiętam, jak się nazywa to zaklęcie, wiecie, o co chodzi, my zaczynamy ruch, my mamy możliwość rzucenia zaklęcia, kastujemy sobie spella na troglodytę, który ma 1 HP, czego byśmy nie kastnęli w sumie na etapie, jak my tutaj podchodzimy po tego Grala, no to wygrywamy, bo ten jeden troglodyta pada i wtedy easy peasy, abuzowany system. I to jest obiekcja, którą mam do tego. Nie wiem, czy to się da poprawić, żeby uniknąć takiej sytuacji, to wtedy trzeba by uniemożliwić kastowanie zaklęć albo dać jakiś chory magic resistance tutaj temu mirror image, no ale to no zobaczymy, co opisu. Koncept mi się podoba. Koncept mi się podoba, bo to widzimy sobie miraża, wiemy, co mamy z tym zrobić, wiemy, co z tego dostaniemy, szykujemy się, idziemy, klepiemy, wygrywamy, Grala mamy. Nie? Ale mówię, ta sytuacja z tym jednym troglodytą, czy jakąkolwiek jednostką poziomu pierwszego lub jakąkolwiek jednostką po prostu jedną na staku, nie? Fajne, ale to Graal wraca zajebiście. O! Remote Foothold. Ja wiem już, co to jest, bo o tym było mówione no, z pół roku temu, myślę, że spokojnie, nawet może i więcej, to było w jednym z pierwszych devlogów Unfrozen, że żeby ułatwić graczom taksę, wprowadzają budynki na zasadzie teleportów, czyli umieszczamy sobie w tych budynkach jednostki po jednej stronie mapy i możemy je w dowolnym tego samego, znaczy w takim samym budynku odebrać nasze jednostki w dowolnym miejscu na mapie, gdzie ten budynek się znajduje, czyli taki no teleport, można powiedzieć, miejscowy, nie? Wchodzimy sobie, pewnie zostawiamy jednostki i te jednostki możemy odebrać sobie w innym miejscu, jak sobie wejdziemy herosem. Ma to ułatwić nowym graczom szczególnie i pewnie starszym graczom też robienie taksy bezpośredniej, nie? Taksa i tak będzie chyba potrzebna, no bo te budynki nie będą w każdym miejscu na mapie, a my będziemy po tej mapie się poruszać po różne rzeczy, więc no taksa i tak będzie. No dobra, ale co tu jest napisane? It's all about secret underground passages. They're quite peculiar in Jadame. Allows you to leave creatures and A, i artefakty jeszcze. No tak. No tak. And immediately transfer them to any other remote foothold you control.
Dobra. I piramida jeszcze jest. These places are said to be the work of Hexmila to się czyta. To Hexmila na 100%. Where his mightiest servants now reside allows you to recruit Colt? Kto? Ja nie wiem. Ja będę musiał sobie własne nazwy tych jednostek wymyśleć, nie? Ten język mi się łamie, jak mam to przeczytać, bo nie mam pojęcia nawet od czego zacząć. Tak jak to Hexmila. Hexmila wiem, jak się czyta, bo się po prostu spytałem. Kurwa mać, ale dobrze. Zajebiście. Czekajcie, jak to wziąć na tym Windows Media Playerze. Tam muszę sobie ściągnąć jakiś inny ten Mirage. Zajebiście, że Graal wraca. To propsy. I podoba mi się. Podoba mi się koncept, ale musiałbym zagrać, żeby mieć większe spektrum. W sensie zagrać i wykorzystać ten budynek, żeby wiedzieć, jak to dokładnie działa i czy to ma sens na dłuższą metę. No, tak jest. Dobra, widzowie, to by było na tyle w dzisiejszym materiale. Wszystkie budynki sobie nadrobiliśmy. Oczywiście, jeżeli cokolwiek się pojawi z Olden Ery, a sprawdzam na bieżąco, to was o tym poinformuję i jeżeli dostanę też zielone światło, żeby coś więcej móc wam pokazać jako content creator oficjalny, to to zrobię. A jeżeli was interesuje ciebie, ciebie i ciebie Olden Era, to myślę, że to jest dobre miejsce, żeby zostawić subskrypcję i komentarz, i lajka, jeżeli się film podobał. Tyle ode mnie dzisiaj. Do usłyszenia w kolejnych materiałach z Olden Ery i innych gier strategicznych. Trzymajcie się na razie, cześć, pa!